Cześć, cześć, witajcie, tu znowu ja, CzarnaSso i jest to pierwsza część specjalu. I tak, pierwsza część specjalu, będą dwa różne specjale, ponieważ miało być Q and A, tak, Q and A, ale i jest teraz, to jest Q and A, ale tylko jedna osoba sobie ten dała nam pytanka. Mm. Mysia, Misia, przepraszam, Misia zero pięć. Drugi i tak, nagrywam to szesnastego marca, tak. E, nagrywam to drugi raz też. I tak, znowu nagrywam telefonem, za coś was bardzo, bardzo przepraszam, no ale jednak, jednak na okamie mi się nie nagrywa dźwięk. Także mm, zacznijmy. Okej. Okay. Są tylko pytanka od Misia zero pięć. Dobra. Jaką maść konia najbardziej lubisz? Jezus, nie wiem. Kocham wszystkie konie, ale jednak siwe i kare są cudne. Ile masz lat? Tego nie ujawniam. Przepraszam. Jaka jest twoja ulubiona maść konia? Te pytania, pytania się powtórzyły, przepraszam, Misia. Jaki koń z S S O to twój ulubiony? Nie wiem. Każdy koń ma coś sobie takiego pięknego, ale jak na razie są to pintabiany. No przepraszam, jeśli jutro będą, no nie wiem, fryzy, a dzisiaj są pintabiany, ale po prostu jak już mówiłam, kocham wszystkie konie, rasy. Yy, zaraz wejdę na S S O i wam pokażę, który pintabian. O, jeszcze jedno pytanko. Yy, pozdrowisz mnie i polecisz mój kanał i z jakiego programu nagrywasz? Yy, pozdrawiam oczywiście Misia. Yy, polecam kanał, naprawdę byłam na twoim kanale i są super filmy, zasługujesz na więcej subskrypcji. Yy, z jakiego programu nagrywasz? No to był Okam, ale teraz na telefonie po prostu aparatem. Tak. No, przepraszam. Ale chyba będę Bandicamem nagrywać. Możecie mi polecić jakieś fajne programy do nagrywania. Bo Okam już nie daje rady. Po prostu nie. Nie wiem, co tam się stało. Możecie, jak macie Messengera, to możecie mi też pomóc to jakoś naprawić. Jeśli się da. Pole- pozdrawiam jeszcze Żółw Błotny, czyli że <laughs> tak, ten taki kanał. Nor, czyli że Nore What, Waterly? Nie wiem. E, powiedzmy, że tak to się czyta. E, Mm, dziękuję wam za wszystkie pytanka.
I tyle. Oczywiście Misia ma na razie dwadzieścia subskrypcji, ale mam nadzieję, że będzie miała więcej po tym filmie. Misia, do ciebie jeszcze takie pytanko. Masz, masz, jak masz Messengera, to mnie zaproś. E, może, nie wiem, zaprzyjaźnimy się trochę, czy cokolwiek. No bo raczej, no. Mam już pięćdziesiąt dwie subskrypcji. Subskrypcje. No, dlatego, wiecie. Śpieszę się z nagrywaniem tego filmu. W sumie wrzucam to już dzisiaj, jak to słyszycie, tylko teraz jest u mnie dziewiąta trzydzieści osiem. Możecie napisać minutę i sekundę filmu w ten, w której, której było najdziwniejsze pytanie, albo które pytanie was najbardziej zaciekawiło. Chociaż nie było tam za bardzo jakichś śmiesznych pytań. Nie wiem. No trudno, jeju. I muzyka w tle jest z Robloxa, bo będzie nowa seria. Tak. E, wiem, przepraszam, że dzisiaj jest taki nieogar i w ogóle, no ale no jednak muszę nagrać to, jeszcze muszę nagrać inne specjale, zanim wbijecie mi sześćdziesiąt subskrypcji, no przepraszam. I piszcie szybko, jaki chcecie kolejny specjal. Oczywiście, nie wiem, możecie nawet z jakiej gry chcecie. Postaram się nagrać Bandicamem takie krótsze odcinki. I nic na telefon, ponieważ mam już mało pamięci. No a, no a jednak Gacha Life na przykład. Chciałam coś z tego nagrać, Gacha Versa i takie tam, no ale jednak nie mam już pamięci na telefonie. No więc nie nagram. No przepraszam, no. Dobra, w sumie ja już będę kończyć ten odcinek, ten Q and A. Trwał tylko sześć minut. No trudno. <laughs> Nie zadawaliście pytań, to taki krótki macie Q and A, to już wasza sprawa. Oczywiście pokazuję już komentarze mi misi. Tak, muszę wejść aby na mój kanał znowu na laptopie.
Mm. Czekajcie. Szybko muszę odpalić YouTube. O nie, nie, nie mam internetu teraz. Yy, wywaliło mi internet. No trudno, nie pokażę wam ani tego konia, ani nie pokażę wam komentarzów Misi. Jestem tylko na głównej stronie Misi. Misia zero pięć, zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie. No, tak, ja oczywiście ją subskrybuję. Dzwoneczkiem. No. I wy też możecie to zrobić, nie tylko na Misi kanale, ale na moim też. Jeśli chcecie, ale nie aż tak szybko, żebym zdążyła nagra- nagrać ten specjal, ponieważ jednak, no, no wiecie, chyba chcecie coś więcej na specjal niż, niż taki mały, króciutki Q and A. <clears throat> Przepraszam was też za mój głos, ponieważ mam małą chrypę. I no, <clears throat> zapraszam was do subskrybowania, klikania dzwoneczek, dzwoneczków na, i łapki w górę, nie tylko na Misi kanale, jak już mówiłam, na moim też. Jeśli jeszcze tego nie robicie, oczywiście, bo jak to robicie, to, to, to nie klikajcie, tak. Będzie niefajnie. A jak już tak kliknęliście, jak mieliście, mieliście zasubskrybowane, o, tak, czekaj, szybko, czekajcie, o, tu klikacie znowu i tutaj subskrybujecie już. Więc mam nadzieję, że w Q and A wam się spodobał. No i no, internetu nie mam. No, trudno. Trzymajcie się i cześć.